Siema widzowie, dzisiaj gramy w napraw samochód, a więc tak, i umyj. Musimy umyć samochód takiej mojej jednej znajomej. Chyba to jest Wicka, nie wiem akurat tego. A, tylko myjemy. Dobra, jeszcze tu nam pokazywało. Dobra, teraz musimy wziąć klucz i naprawić. Ach, wypierniczyć musimy. Jeszcze to koło. Opa. Teraz musimy tutaj iść. 50 tysięcy. O. Nowe drzwi wsadzić. Ale się różnią. O Boże, kogo to? Moje! Co? Nie, to nie moje. Bo ja mam już podobnego skina. Nie wiem, czy podobnego. Ja nie znam tej osoby. Dobra. Czekaj, czemu nie A, bo to ten, dobra. Musimy tu umyć, tu umyć, tu umyć, tu umyć, tu jeszcze umyć, tu jeszcze, tu. Tu już nie możemy, dobra. Musimy wypierniczyć to, to wypierniczyć. To, dobra, już tu nic nie możemy wypierniczyć. To jest ten, pyk, pyk. Koło te wywaliliśmy? Nie. Tylko drzwi. A jeszcze tu chcę domyć. I jeszcze szybę. Jeszcze coś? A tu jeszcze coś jest. To tego się nie da. A nie, da. Da się chyba. Co jeszcze mam? Czekaj, zobaczę na koło. Tu coś. Pewno. Gdzie? Co jeszcze? O tutaj. O. Już. No, o, jaka limuzyna. Bosman limuzin. Dobra. O Boże, tu się pali. Ja to jak najszybciej to wypierniczam. Szybę też. To też. Dobra, dwa koła będziemy musieli kupić. Dobra, jeszcze tu jest plama.
Wszystkie drzwi dobra. Sorry, że nie mówię, ale... Dobra. I nie. A, dobra. Dwie opony. Pyk. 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 Drzwi kupiłem zamiast szyby. Dobra, to jeszcze szybę kupię. Będziemy mieć na zapas. O. Tutaj chyba. Opa, pyk. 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 Już wszystko. Dobra. Tak, teraz myjemy. I... Dobra, czekajcie. Muszę coś zobaczyć tylko. Dobra, za chwilę... A i... Sorry, że zapomniałem nazwy, bardzo cię przepraszam. Ty, ten ktoś na A. Zapomniałem, jak to się nazywa, bo masz A, V, coś tam, nie wiem. Bardzo cię przepraszam, nie zapomniałem twojej nazwy, ale pisałem... Kto ty? Ale jakaś Alusia z 5... Your friend. To jest twoje? Nie. Jasio Kupa. To jest mojego kolegi. A może ona będzie następna w kolejce, moja koleżanka. Matko Boska. Dobra, a trzeba teraz ten wmontować drzwi, jeszcze jedne drzwi. Jeszcze jedne tobie, Janek, trzeba drzwi wmontować. I dwa koła, tak, dwa koła. Sorry, że mówię twoje imię, ale chyba by się domyślili. A nie, jedno koło, to coś mi się udało. <gasps> Chyba by domyśleli się, że to ten. A nie, kutak. Jakiś kutuk. Nie powiem wam, z czym mi się to kojarzy, nie kojarzy. O, czekajcie, tam jeden mój widz jest. A więc tak, jeżeli chcecie zagrać ze mną, piszcie swój nick w komentarzach, a ja was dodam. Tak samo jak tego. Tutaj widz jeden, siemano widzu. Napiszę mu na czacie siema. Nagrywam, napiszę. N, A, gry, nie, nagrywam się. Nagrywam. Nagrywam się, nagrywam.
A więc jeżeli chcecie wystąpić tak jak ten widz u mnie na odcinku, to zostawcie łapkę do góry, subika z dzwoneczkiem i was dodam. Zawsze będę was dodawać, jak będziecie wpisać, tylko mam już sporo znajomych. A więc miejsca są ograniczone. Kutuk! Kutuk! Masz bardzo zepsuty samochód. Jak możesz ty takim samochodem funkcjonować? Kutuk. Gdzie? Tego, to muszę... A, bo czekajcie, muszę to wywalić, dobra. Wezmę, potrzebujemy jeszcze dwie opony i drzwi. Tak. Jeden na drzwi. Dwie opony. Jedne drzwi, dwie opony. Dobra, kupujemy dwie opony. W to, ale do tego nie mogę, bo musiałaś se maskę otworzyć, kurde. Musiałaś se maskę oczywiście otworzyć. I nie mogę. No trudno. Do widzenia, pani. O, następna tutaj Wicka akurat ten obsługuje moją Wickę. A więc pozdrawiam serdecznie. No i następnie znowu maska otwarta, ja nie mogę, cię bardzo przepraszam, Wicko. O, widz przyszedł. Co ty chcesz mi zrobić? Chcesz mojej Wicce auto pomalować? O nie, tak to nie będziemy się bawić. Dobra, ale tak, musimy kupić 1, 2, 3, 3 koła. 3 koła. Raz, dwa i trzy. Coś jeszcze. No to szybę, ale żeby się nie da. Chcę ci umyć tu. Czy tu ci umyję? No szyby ci nie mogę, bo widzisz jakiś głupi ten przez maskę. Nie mogę, więc idź sobie. Kurde, w samochodzie utknąłem. Nie. Zniszczyć. Mu. Nie utknąłem. Muszę zresetować. Dobra.
Pyk. Połowę samochodu mu niszczę. No ale muszę. Coś trzeba umyć mu samochód teraz. To jest Nike 123. Ma limuzynę, bardzo ładną limuzynę. Pozdrawiam serdecznie. Jak nic nie mówię, to bardzo przepraszam. Dobra. A więc tak, myślę, że ten samochód i już kończymy ten odcinek. Pyk. Pyk. Dobra. I teraz też trzeba ile? 1, 2, 3, 4. 4 koła, jedna szyba i 3 drzwi. 1, 2, 3, 4 koła. 1, 2, 3, 4. Jedna szyba. Pyk, pyk, pyk. O, jeszcze tu trzeba umyć. Trzeba ci tu umyć. Jeszcze ci koła wmontuję, bo nie pojedziesz dalej. A więc tak, widzowie, na dzisiaj to już koniec. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.